Siema, z tej strony EndEir i zaczynamy maraton Skywars, takich zwyczajnych gierek, na których co kilka odcinków będę wbijał po prostu kolejny level. I myślę, że będzie to naprawdę spoczko. Na każdym odcinku takim pojawią się jakieś 4 gierki, zależy od ich długości. A dzisiaj właśnie mamy pierwszy odcinek tego maratonu. Na tym maratonie, który będzie trwał około miesiąc, nie będę patrzył na statystyki, bo chcę sobie zrobić właśnie taką niespodziankę tym, ile subskrypcji mi przybędzie po miesiącu tego maratonu. Więc jakby nie liczcie na to, że będę was chwalił, że wbiliście tyle i tyle łapek w górę. Niestety tak to już czasami jest. A ja chyba nie będę tutaj za dużo gadał.
Przechodzimy do odcinka.
Pierwszą randkę widzę, że mamy na mapie Nether, więc nie jest to najlepsza mapa, ale też nie jest najgorsza. I za 5, 4, 3, 2, 1 i startujemy. Tradycyjna moja taktyka na tej mapie, czyli po prostu poleźć sobie tu. Nie zbierać żadnych skrzynek poza tą jedną, bo tutaj mało jest takich rusherów chorych jak ja, ale czasami właśnie tacy się zdarzają, na przykład ja. No i to jest właśnie najlepsza taktyka. Rozwalacie sobie typka obok, bierzecie sobie tutaj jakieś rzeczy z tej skrzyneczki, lecicie do kolejnego typka i w tym czasie mi się dostanie ta perełka z mojej klasy. Wiecie, zawsze myślę, że dużo osób ma już jakieś różne klasy i w tym czasie po prostu dostajecie sobie klasę. No i ja w tym przypadku mam Ender Steve'a, więc się tepnę tutaj i elo. Hop. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mamy tutaj jakieś rzeczy, no nie są najlepsze, ale jest też, ale nie są też najgorsze, więc poczekajmy, aż tu ktoś do mnie przyjdzie. Dobra, jest to jakiś typek. O, są nawet dwa typki. Niech oni się tutaj biją i ja wtedy zeskoczę do tego. Daj mi, mój drogi, itemki, poproszę. Dziękuję bardzo serdecznie za te itemeczki. Bardzo są spoko. O, nawet fajny mieczyk jest. O, i wędeczka. No i tak się gra w tą grę. Dobra, teraz nie żeby kampić, ale po prostu poczekajmy na kolejnego typeczka i sobie możemy wtedy do niego zeskoczyć. Tak, zlokalizujmy sobie najpierw tych ludzi. Drugi nie wygląda mi na jakiegoś najbardziej miliard IQ typa. Tym bardziej, że chyba... Tak, ma Alex, więc to jest non-premczak raczej. Bo wątpię, żeby ktoś z premką miał skina Alex. I hop.
No i tak to można grać. Wow. Ej, zawsze te skrzynki były dla mnie czymś, co znajdywałem raz na <laughs> kilka lat, a teraz znalazłem tą skrzynkę wcześniej, jak grałem jakieś kilka minut temu na rozgrzewkę, to znalazłem tą skrzynkę skinów Among Us i teraz też ją znalazłem.
Co się odwaliło?
Mniejsza o to, że ona mi do niczego niepotrzebna, bo ja w to Among Us nie gram. Bo nie wiem, czy nie, jakby Among Us to Among Us, a nie w Minecrafcie. Ale wiecie, zawsze to jest taki farcik znaleźć tyle skrzynek pod rząd. Więc myślę, że bardzo spoko. Mam nadzieję, że będę miał od tego szczęście. Dobra. Mamy wszystkie piękne itemki. No nie są najgorsze i nie są najlepsze, ale damy sobie radę. Jak się ma skilla, to się też wygra z najgorszymi itemami. A ja tam trochę tego skilla mam, chociaż nie będę się tu chwalił, bo najlepszy to ja nie jestem. Ostatnio Assassinek mnie zabił kilka razy, upokorzenie. Nie, ale wtedy to ja jeszcze stref nie umiałem robić pewnie. Ja już sam nie pamiętam, to było jak kilka tygodni temu. A teraz się właśnie poduczyłem trochę w PvP. Nauczyłem się robić lepsze strefy, bo jak widzieliście, robiłem takie strefy. A ja wcześniej stref w ogóle nie, jakby nie umiałem wytimingować tego, żeby podczas PvP robić strefy. Wiecie, na trybach PvP robiłem na spokojnie, ale jak są Skywarsy, to dla mnie to był taki stresik, wiecie, napięcie. I nie zdążałem, no jakby nie chodziłem na boki w ogóle, tylko po prostu jechałem prosto. No i przez to trochę, no słabo było z moimi umiejętnościami PvP. Jak widzicie, ten głupi Steve'ek miał swój kochany mieczyk, więc lecimy do kolejnej areny.
Na tamtej ręce.
Trochę mi nie poszło, bo jakaś głupia Aleksiara mnie zatłukła swoim diaks mieczykiem ostrość 2, jak podejrzewam. Ale nie ma to w tej chwili większego znaczenia. Przejdźmy do teraźniejszości, czyli do tej areny, w której no mam całkiem dobre itemki, nie będę narzekał, bo nie są złe. Coxcraft naprawdę hojnie mnie tutaj obdarował tym. I ja się domyślałem, że ten Stevus będzie miał swoje śnieżyczki głupie, ale no miłe zaskoczenie, Stevus nie miał śnieżyczek. To bardzo dobrze, bo by mnie strzelał tymi śnieżkami i by się nie dało żyć normalnie z takimi Stevusami, to jest masakra. Wow, dwie diaksowe rzeczy w jednej skrzyneczce, co jest? Hop. Co tutaj jeszcze jest takiego fajnego? Raczej nic, dobra, budujemy się do góry, żeby stąd sobie patrzeć, gdzie są jakieś typki fajne do zabicia, najlepiej bez premeczki, bo po co komu walczenie z typem z premką, to jest tylko do dobrych graczy, którym ja oczywiście, jak pewnie wiecie, nie jestem. <laughs> Ja nie wierzę, Stevie, mógłbyś, nie wiem, nie mówię, że jesteś Steviem, bo nie jesteś Steviem, masz premkę i tutaj akurat to trochę szacuneczku.
Ale mniejsza o to, bo strzelasz ciągle śnieżkami, nie wiadomo po co, więc tutaj akurat szacunku ci za to nie ma. Nie mam szacunku. Ja nie wierzę. Przestań strzelać tymi śnieżkami, Steve'usie. Lamusie jeden. No przestań się do góry budować. Jeny, co ja bym dał, żeby tego Steve'usa zabić? Steve'us spółka zoo normalnie. Ja nie wierzę. Steve'usek. Co to odwalasz? Gdzie on w ogóle jest? Aha. Tutaj jest jakaś dziwna chyba dziewczyna w ogóle. Co jest? Dajcie mi jakieś bloczki. Hop. Błagam, żeby ona nie kampiła tak jak ja. Dobra, ona nie kampi tak jak ja. <laughs> To dobrze dla mnie. O, typ ma hackshielda w ogóle, to widzi moje piękne skrzydełka jako jeden z niewielu na tym serwerze. Co za ulga. Lubię, jak ktoś ma hackshielda. No i nie, no oczywiście musiałem mieć laga.
Dobra, to będzie ostatnia.
Ostatnia arena, bo jesteśmy znowu na Netherze. W tamtej arence musiałem mieć laga, bo dlaczego nie? I przez to ta jakaś dziwaczka mnie zabiła, bo dała mi knoka miliard, nie wiem jak. Nie wiem, co się w ogóle wtedy stało, ale nie będę w to wnikał, bo nigdy nie wiadomo, co ten Coxcraft wymyśli za lagi. Niestety muszę się klepać siekierą, co mi totalnie nie odpowiada. Ja odruchowo klikałem <laughs> lewy przycisk myszy, co jest. Się przyzwyczaiłem, a to tak nie działa. To niestety tak nie działa. Ale dobra. Mamy miecz, więc będę się bił mieczem wreszcie jak profesjonalny gracz. No i niestety nie udało się zrzucić Steve'uska Aleksiarki. Steve'us Aleksiara, nie no, bardzo, bardzo kreatywne. Taki normalnie nick dla non-premium. Jak macie non-premium, to weźcie sobie ustawcie nick Steve'ek Aleksiara. <laughs> Chociaż wydaje mi się, że tej samej premki mnie oglądają raczej. A jak macie non-premium, to trochę słabo. Ale nie krytykuję, niektórych nie stać i tyle. I to jest normalne. O, kolejny hackshieldowiec. No to pozdro, hack. Hackshield. Mam nadzieję, że typek mnie zauważy, moje piękne skrzydełka. Tutaj ja mam skrzydełka, ty nie, ty nic nie masz w Steve'usie. Jeszcze typ ma Steve'a w ogóle, co jest? Jak? Dlaczego on ma Steve'a? O, ty, Aleksiara go zabiła. Ja zabiję tą Aleksiarę za to. No, Aleksiara! O nie, Aleksiara ma cheaty. Aleksiara miała cheaty, a ja Aleksiarę zabiłem. Dobrze. Ha, zabiłem cheatera. No, nieczęsto się zdarza taka okazja, żeby sobie cheaterkę albo cheatera zabić. Ale jak już się zdarzyła, to no jestem z siebie zadowolony, że tak ją potłukłem. No nie miała szans ewidentnie, nawet jej kochane cheaty tutaj nic nie pomogły. Dobra, ale mniejsza o to, co tutaj mam? Dobra, mam całkiem spoko rzeczy. Niestety nie mam żadnej klaty dobrej. Okej, już tylko dwóch żywych graczy. Zatrzymaj sobie sprinta, mój drogi, może wpadniesz jeszcze do lawy, co ty na to?
Dobra, nie wiem, co ten Stevek robi. Obudował się przed moją wędką, ale żeby przed wędką się zabudowywać, to trochę to dziwne. Stevek, co myślisz, że mnie to nie... O nie, limit CPS-ów, co jest? No i głupi Steve mnie przez ten limit prawie zabił. Ale no tutaj Coxcraft naprawdę nie propsuje za ten limit CPS-ów. No i to by było na tyle. No i tutaj apel do Coxcrafta, proszę, zostawcie ten limit CPS-ów, bo on naprawdę jest głupi i... No i moglibyście jednak go usunąć, bo jest bez sensu. A to by było chyba na tyle, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro, bo jak wiecie, mamy maraton właśnie, więc no, siema.